Spotykam się ponownie z sołtysem Dygowa, ale również członkiem Rady Powiatu Zachodniopomorskiej Izby Rolników Wojciechem Galkiem. Panie sołtysie, sporo zamieszania powstało w tej chwili w sprawie składania wniosków, tak zwanych tych wniosków suszowych. Proszę powiedzieć, o co w tej chwili chodzi w tym całym <laughs> zamieszaniu?
Dzień dobry Państwu. Zamieszanie powstało troszeczkę może no, ani z winy tutaj Izby Rolniczej, ani pewnie urzędu, ale może nie obwiniajmy też Urzędu Wojewódzkiego. Przyszedł komunikat do urzędu, żeby tak zwanych papierowych wniosków nie przyjmować. Później przyszła informacja, tutaj od pani skarbnik się dowiedziałem, że jednak tak. I taki apel tutaj dla rolników, żeby te wnioski, którzy rolnicy mają szkodę suszową i którzy stwierdzili tą szkodę i którzy chcą, oczywiście to nie jest obowiązkowe, składali na formularzach papierowych do Urzędu Gminy. Z informacji, które uzyskaliśmy od pani skarbnik, jest komisja już powołana, tak samo z Urzędu Gminy, jak i ODR-u, tak samo przedstawiciel izb rolniczych albo członek, czyli każdy rolnik, który opłaca podatek rolny, też jest członkiem izb rolniczych, czyli też może być wydelegowany do szacowania szkód.
A jak sytuacja z składaniem wniosków elektronicznie?
Wnioski elektroniczne do 20 września, o ile pamiętam, czyli jest troszeczkę czasu przez aplikację, nie? Na stronie Izby Rolniczej jest formularz, jest instrukcja, są też podinstrukcje, które można sobie wejść, przeczytać, wydrukować, więc zapraszam serdecznie do składania tych wniosków, bo susza była, zresztą każdy chyba z rolników jest w jakimś stopniu poszkodowany przez suszę.
Jeszcze może tylko uściślimy, wiążącym jest jeden i drugi, czy któryś jest bezwzględnie obowiązujący w takim razie?
To znaczy się, jeżeli nie będzie złożony przez aplikację wniosek, protokół z szacowania szkód przez komisję suszową nie będzie uwzględniany. Musimy złożyć elektronicznie przez aplikację wniosek, dopiero reszta będzie, jak to się, dołączona z oględzin takich, jak to się mówi, organoleptycznych na polu.
Czyli tak podsumowując, nawet jeżeli będzie komisja szkodowa na polu, będzie sporządzony protokół, tak czy tak należy to złożyć drogą elektroniczną.
To znaczy się, ten wniosek suszowy, który pójdzie wnioskiem papierowym do Urzędu Gminy, pracownik, czyli członek komisji, tutaj mogę sobie chyba pozwolić, że będzie to pani Iza Płomińska, Będzie przez nią też wysyłany elektronicznie. Technicznie wiem, jak to się będzie dokładnie jeszcze odbywało, w jakim czasie, ale podstawą, żeby te dwa wnioski przeszły, znaczy się ten wniosek papierowy przeszedł, musi być też przez aplikację do Armiru zgłoszone susza tak zwana elektroniczna. Żeby nie mylić tych dwóch form, tak? Papierowy musimy dać do gminy, a żeby ten przeszedł, musimy też poprzez aplikację zgłosić też suszę.
Szanowni Państwo, w ostatnim czasie powstało wiele niejasności związanych z szacowaniem szkód na uprawach rolniczych. Z ostatnich informacji, jakie otrzymaliśmy od wojewody, sprawę można, wniosek o szkodę rolniczą można złożyć dwutorowo. Przede wszystkim aplikacja Zgłoś szkodę rolniczą i tam w zasadzie każdy wniosek musi być zgłoszony, poparty, podpisany podpisem kwalifikowanym lub profilem zaufanym. Druga możliwość to złożenie wniosku papierowego w urzędzie gminy. Wówczas przyjdzie do Państwa komisja, która oszacuje bezpośrednio na polu szkody. Trzeba pamiętać, że komisja ma 60 dni na oszacowanie tych szkód, ale i tak wniosek musi być zgłoszony poprzez aplikację Zgłoś szkodę rolniczą.
Panie sołtysie, jeszcze takie pytanie już nie dotyczące samych wniosków. Jak dużo może być upraw w ogóle rolników, którzy będą korzystali z tego, jeśli chodzi o gminę Dygowo?
No ciężko powiedzieć, no mi się wydaje, że każdy, kto uprawia w tej chwili, tak powiem, pole, gdzie sieje i chce coś zebrać, no jest w jakiś stopniu poszkodowany, mniej czy więcej, ale te szkody są, widać to wzrokowo. Mówię, szczególnie jak tu w poprzednim wywiadzie robiliśmy z panem redaktorem, to są rośliny uprawy jare, nie? To jest największa bolączka, nie? Zimowe też różnie, mówię, tak jak ta mozaikowość gleby jest, tak już nadmieniam ileś lat do tyłu, zależy w jakim terenie gminy, ale na pewno szkody są.
Czyli praktycznie każdy jest w jakiś sposób z rolników dotknięty tutaj tymi.
No myślę, że tak. Mówię, nieraz były takie w poprzednich latach, w 18 roku nie złożyłem, bo nie wiedziałem. Pamiętamy też, że zawsze było powyżej 30%, tak? Jeżeli szkoda dopiero jest dorefundowana. Była taka sytuacja, że pan poprzedni minister Kowalczyk po jakichś tam negocjacjach z komitetem protestacyjnym zeszli poniżej 30%. Też były te szkody wypłacane, no bo szkoda 28, 30, ci, no to jest jakaś różnica, no chyba no kwotowo nie, a procentowo wychodzi tak, że tu nie dostaniemy. No trzeba składać, mówię, trzeba składać, co będzie, to mówię, czas pokaże.
Dziękuję.
Ja również.